Kiedy chodziłem do podstawówki, niedaleko naszego mieszkania była sobie wypożyczalnia kaset. I nie wiem, czy podobnie wyglądało to w innych wypożyczalniach, ale w tej stały dwa automaty arcade. Na jednym można było grać w jakąś część Mortal Kombat, nie pamiętam jaką, na drugim był Tekken dwa. I to był początek mojej przygody z bijatykami, z gatunkiem, który absolutnie uwielbiam, chociaż tak naprawdę moja fascynacja nim nie zaczęła się wcale wtedy, a dopiero wiele lat później. Jednak już oglądanie bijatyk w akcji we wspomnianej wypożyczalni V H S-ów na pewno swoje zrobiło. Oglądanie, a nie granie, bo sam dorwałem się do gry niewiele razy. Automaty były często okupowane przez starszych, czyli pewnie, nie wiem, piętnastolatków może. Pamiętam, kiedy jednak jeden pokonał mnie w Tekkenie Niną tak srogo, że dostałem dwa perfekty pod rząd i pobiegłem do domu płonąc ze wstydu. To były czasy. Ale patrzenie na to, jak grają inni, było mocno angażujące samo w sobie. Proste zasady, jeden zawodnik musi pokonać drugiego i kto to zrobi, jakich ciosów użyje, jak będą reagować grający, to wszystko wciągało. Staliśmy więc tak ze znajomymi przy automatach i patrzyliśmy, obstawiając sobie, kto wygra. I kiedy udało nam się zagrać między sobą, to po prostu maszowaliśmy i cieszyliśmy się, że postacie robią na ekranie fajne rzeczy. Nie miałem wtedy żadnej konsoli, ani nawet komputera. Jedyny dostęp do gier zapewniali rówieśnicy. Chodziło się do kogoś na przykład grać w Herkulesa, a na długich przerwach, z tego co pamiętam, obiadowa w moich czasach trwała aż trzydzieści minut, biegaliśmy nawet do jednego znajomego grać w Heroesy trójkę. Minęło trochę czasu, przeprowadziliśmy się, potem pojawił się pierwszy komputer i pamiętam Worms Armageddon, pamiętam zestaw Baldur's Gate z dodatkiem, to moje pierwsze gry. Nie było nas stać na o wiele więcej, więc obie te gry były mocno katowane. Minęło jeszcze więcej czasu, byłem w liceum, już miałem jakieś kieszonkowe i tak dalej, no i w końcu nadszedł on, Street Fighter cztery. To tak w skrócie, ale tak właśnie zaczęła się moja przygoda z gatunkiem bijatyk. Współcześnie jestem graczem uwielbiającym różnorodność i nie spędzam nigdy z jedną grą zbyt dużo czasu, a przynajmniej nigdy nie mam jednej gry takiej, wiecie, na wyłączność, że gram tylko w jedną grę przez trzy cztery tygodnie. I to problem, jeżeli chodzi o bijatyki, bo te wymagają czasu, by nauczyć się porządnie grać online przeciwko innym, którzy często skupiają swój gamingowy czas wyłącznie na doskonaleniu umiejętności okładania innych po mordach. Ostatecznie więc zawsze zatrzymuję się na pewnym poziomie rankingu, nie osiągam tych najwyższych szczytów kariery online'owej, często dochodzę do momentu, kiedy przeciwnicy są niezwykle silni, ale nadal no ja po prostu uwielbiam bijatyki. Tak naprawdę to chyba moja ulubiona forma P V P. Player versus player, gracz kontra gracz. Czyż nie ma w końcu bardziej idealnego zobrazowania tych słów niż dwaj gracze stojący naprzeciw siebie w pojedynku na arenie? Jak bokserzy czy rycerze. Staram się więc grać naprawdę w każdą nową bijatykę. Najbardziej nie mogę się doczekać teraz Marvel Tokon od studia Arc System Works, no ale z zainteresowaniem czekałem na dwa X K O. Może i tytuł ma dziwny i za cholernie mogę się do niego przyzwyczaić, no ale to w końcu po pierwsze nowa gra od Riot Games, A po drugie, bijatyka z postaciami z Lola, no i po trzecie to bijatyka tagowa, w której możemy sterować dwiema postaciami. Słowo klucz możemy, ale o tym później. dwa X K O jest świetną bijatyką, warto chyba od tego zacząć. Nie mam najmniejszych wątpliwości co do tego, że ten system walki jest po prostu niezwykle przyjemny i zrealizowany naprawdę bezbłędnie. Podstawy gameplayu, co też warto podkreślić, są stworzone z myślą o lekkim uproszczeniu komend ataków specjalnych. Tylko właśnie uproszczenie komend czy sekwencji nie oznacza, że mamy do czynienia z grą łatwą czy casualową. I w sumie tutaj twórcy sami mogli sobie stworzyć pewien problem, ale o tym opowiem pod koniec. W każdym razie a propos tych podstaw, kojarzycie na pewno kultowy atak Hadoken z serii Street Fighter, prawda? Wykonujemy go wciskając dół, przód i przycisk uderzenia. dwa X K O zrywa z tą wielokierunkowością. Tutaj nie uświadczymy żadnych ataków, które wymagają wciskania dół, przód, tył, dół, przód i tak dalej. Zamiast tego obok trzech przycisków odpowiedzialnych za normalne ataki, lekki, średni i silny, mamy też dwa przyciski specjalne. Na padzie od PlayStation to L dwa i R dwa. I teraz ataki specjalne wykorzystujemy właśnie, no, z przyciskami specjalnymi, kto by się domyślił po takiej nazwie, nie? Natomiast wykonujemy takie ataki wciskając jeden z tych przycisków i tylko jeden kierunek, na przykład L dwa i dół, L dwa i lewo, R dwa i w prawo. To ukłon w stronę tych graczy, którzy nie znają za dobrze bijatyk i nie są przyzwyczajeni do pewnych schematów i ruchów, które są dla wielu innych oczywistą oczywistością. Jednocześnie takie rozwiązanie wcale nie sprawia, że gra jest w jakikolwiek sposób łatwiejsza niż powiedzmy Tekken czy Street Fighter. No ale warto też oczywiście powiedzieć, że dwa X K O nie jest pierwszą bijatyką w historii, która wprowadza takie uproszczone, kierunkowe sterowanie, ale chyba najbardziej mainstreamową z takich bijatyk, bo nie wiem, ilu z was kojarzy na przykład Granblue Fantasy Versus. W każdym razie gra oferuje też system Pulse Combo, który, jak to bywa często w nowoczesnych bijatykach, może pozwolić stosować automatyczne kombosy. I osobiście uważam, że to świetne narzędzie i sam nawet czasem z niego korzystam, gdy uczę się grać w jakąś nową bijatykę. Stosowanie autokombosów pozwala nam bowiem naprawdę skupić się na nauce tylko podstaw. I to nie w treningu, tylko w meczach online'owych. Bo wiecie, chodzi o to, że online uczycie się grać zupełnie inaczej. Nawet jak spędzicie dwadzieścia godzin w trybie treningowym, w którym okładacie bota, to nie zawsze będziecie przygotowani w stu procentach na to, jak się gra z innym graczem. Więc tak naprawdę właśnie autokombosy pozwalają się nauczyć tych podstaw, czyli to nauka pozycjonowania, to nauka timingu, to nauka blokowania. I dopiero później po wielu godzinach odkrywamy, że na samych autokombosach jednak daleko nie zajedziemy, bo nie zadają one idealnych obrażeń i po prostu no w końcu nie tylko musimy, ale chcemy, chyba bardziej nawet chcemy, uczyć się normalnych kombinacji, jakichś mocniejszych, silniejszych kombosów, fajniej wyglądających, a nie oglądać cały czas ten sam kombos.
wykonywanych nie tylko właśnie spamowaniem jednego ataku, ale łączeniem różnych ataków. Zresztą tryb Pulse Combo aktywujemy przed meczem, jeśli chcemy. To właśnie on sprawia, że spamując lekki atak na przykład wykonujemy najsłabsze automatyczne combo. Ogranicza to jednak w lekkim stopniu inne możliwości ofensywne związane z łączeniem ataków w bardziej klasycznym stylu. Na początek jednak, tak jak powiedziałem, to naprawdę moim zdaniem fajne narzędzie, które pozwala opanować fundamenty. A tymi fundamentami na pewno nie są kombosy, szczerze mówiąc, a na pewno nie te rozbudowane kombosy, których niektórzy się boją. Jako że mamy do czynienia z bijatyką tagową, często, bo nie zawsze, ale o tym za moment, możemy też przyzywać drugą postać, tak by wykonała szybki atak albo zastąpiła pierwszego wojownika. Otwiera to pole do popisu do łączenia kombosów, ale nie tylko, bo asystę możemy tu też wykorzystywać na przykład do przełamywania kombosa przeciwnika. Ten system walki jest naprawdę nie tylko przyjemny, ale też na tyle głęboki, że jeżeli ktoś to lubi, to można z nim eksperymentować i trochę się pobawić. Inny system, taki chyba najważniejszy, związany z rozgrywką i ten, który wyróżnia dwa X K O na tle innych przedstawicieli gatunku, to system Fuses, czyli po polsku system zapalników. Tak będę mówił, mniejsza o to. Ważne jest to, że do wyboru tych zapalników mamy pięć i są to Freestyle, Double Down, dwa X Assist, Juggernaut oraz Sidekick. I przed każdym meczem po wybraniu naszych postaci wybieramy też właśnie Fuse, który chcemy zastosować w danej potyczce i wpłynie on na naszą strategię i sposób gry. Jak? Już tłumaczę. Freestyle to zapalnik, który pozwala na dwukrotne użycie Active Taga, czyli aktywnej zmiany postaci. Co oznacza, że można zmienić postać na drugą i z powrotem, podczas gdy ta poprzednia nadal jest na ekranie. To dobre do tak zwanych mix-upów, czyli e, zaskakiwania przeciwników atakami, na które nie jest przygotowany, czyli coś dla kreatywnych graczy, którzy lubią znajdować synergię między postaciami. Tylko akurat ten fuse jest trudniejszy, kiedy gramy w duecie, bo trzeba dużej koordynacji wtedy, no i właśnie, no tak, duety. To przy okazji wspomnę, chociaż sam z tego dużo nie korzystam, więc się na tym nie skupię, ale w dwa X K O możecie grać w dwie osoby, na zasadzie kooperacji. Ty grasz jedną postacią, a twój kumpel drugą w ramach jednego zespołu, duetu. Oznacza to, że możecie grać razem, online, przeciw jedynemu graczowi. Fajna sprawa. Wracając do systemu Fuses, to drugi, kolejny zapalnik nazywa się Double Down i pozwala na użycie superataku postaci głównej, a następnie, gdy ten atak jeszcze trwa, to możecie użyć superataku drugiej postaci, <laughs> więc coś dla fanów mega obrażeń i mega fajerwerków na ekranie. Kolejny Fuse nazywa się dwa X Assist i pozwala użyć, jak nazwa wskazuje, asysty naszej postaci dwukrotnie. Czyli przyzywamy kogoś tradycyjnie, by zadał jeden cios, a z tym zapalnikiem możemy jeszcze, póki ta postać jest na ekranie, użyć jej drugiej asysty ponownie. Dla fanów kombinowania w sam raz, ja się w to za bardzo nie zagłębiałem, przyznaję. I teraz przechodzimy do dwóch ostatnich z tych pięciu zapalników, bardzo ciekawych, bo pamiętacie, co mówiłem wcześniej?
Że to gra, w której możemy, ale nie musimy sterować dwoma postaciami. Częściowo dotyczy to oczywiście tego pseudo-koopa i grania ze znajomym, ale bardziej chodziło mi o to, że możemy grać solo i grać tak naprawdę jednym bohaterem i właśnie wszystko za sprawą pozostałych dwóch fuses. Fuse o nazwie Juggernaut pozwala po prostu wzmocnić jedną postać, którą wybieramy jako pierwszą, a drugiej postaci po prostu nie ma, nie istnieje. Musimy ją wybrać podczas wyboru postaci z jakiegoś powodu, ale no chodzi o to, że nią w ogóle nie gramy, nie możemy jej przyzywać, nie możemy korzystać z jej ataków asystowych. Gramy wtedy po prostu tak jak w bijatyce jeden na jednego. Piąty fuse to z kolei Sidekick i on też nie pozwala zmienić postaci, ale już pozwala stosować asysty dodatkowej postaci, podczas gdy my nadal głównie sterujemy pierwszą. Oba te zapalniki są fajnym rozwiązaniem, bo naprawdę mogą zachęcić do gry ludzi, którzy zazwyczaj nie są fanami bijatyk tagowych, czyli drużynowych. No i nowi gracze, dla których wydaje mi się z doświadczenia z rozmów z ludźmi, tagowe bijatyki często są przytłaczające, to te fuzy mogą pomóc im oswoić się z mechanikami i podstawami bez konieczności zajmowania się asystami i zmienianiem postaci podczas potyczki. Co natomiast z postaciami? No nie jest idealnie, bo mamy tylko jedenastu wojowników. I są to Ahri, Blitzcrank, Braum, Darius, Ekko, Illaoi, Jinx, Teemo, Vi, Warwick i Yasuo. I wiecie, mamy do czynienia z grą tagową, więc no od tego typu bijatyk zazwyczaj oczekuje się nieco więcej postaci. Szkoda, że nie ma ich, no nie wiem, choćby szesnastu. No i mamy do czynienia z grą free to play od Riot Games, czyli wiecie, mamy różne waluty, dwie, a za te waluty odblokowujemy postaci i skiny. Za darmo na start dostajemy szóstkę bohaterów i to są Ahri, Braum, Darius, Ekko, Illaoi i Yasuo. Oni są dostępni za friko, a jeżeli chcecie zagrać Vi czy Blitzcrankiem, no to musicie troszkę pogrindować, przez cztery może dni czy pięć, nie liczyłem tego, pogrindować wyzwania tygodniowe i wyzwania dzienne. Typu wykonaj dwadzieścia asyst w meczu albo ileś tam rzutów przeciwnikiem. Za to otrzymujemy walutę, progresujemy też oczywiście Battle Pass, bo oczywiście przepustka sezonowa musi być. Sam przyznam bez bicia, wydałem trochę hajsu, żeby po prostu odblokować sobie postacie, które mi się spodobały, no bo nie chciałem się grindować. Ale też czuję, że spędzę w dwa X K O sporo czasu, więc nie czuję jakichś wyrzutów sumienia. A i jeszcze jedno bardzo ważne, wszyscy dostępni w grze są dostępni w trybie treningowym, to znaczy każdą postać możecie sobie przetestować, zanim zdecydujecie się na jej odblokowanie. No i jeszcze jeśli ktoś nie zna modelu biznesowego Riot Games, to w grze nie można kupić nic, co daje wam jakąś siłę, nie masz tu żadnego pay to win. No chyba że kupienie postaci możecie nazwać pay to winem, ale wtedy każda bijatyka istniejąca na świecie jest pay to win, bo każda oferuje jakieś postacie jako płatne D L C. Ogólnie naprawdę bawię się więc dobrze, chociaż nie mam niestety tyle czasu na poświęcenie jednej grze, ile bym chciał. Staram się jednak naprawdę odpalać codziennie dwa X K O chociaż na kwadrans. Nawet teraz, kiedy ogrywam do recenzji Ninja Gaiden cztery i The Outer Worlds dwa zaraz zacznę ogrywać, to codziennie staram się grać w dwa X K O. Tak mi się spodobało i czuję takie, wiecie, miłe poczucie tych lekkich, stopniowych, ale jednak dla mnie odczuwalnych postępów w bijatykach online'owych.
Nawet jeżeli idzie mi gorzej, to potrafię już zidentyfikować własne błędy. I pod względem rozgrywki mamy do czynienia z naprawdę dobrą bijatyką, wciągającą. Dostrzegam jednak, że często spotykam graczy, którzy no naprawdę spuszczają mi łomot. I mam wrażenie, że częściej niż w przypadku Street Fightera sześć na przykład, w okresie premiery tamtej produkcji. I nie wiem, czy to nie jest przypadkiem kwestia tego, że bijatyki to jednak no nie jest gatunek, który przyciąga zbyt wielu casualowych graczy. A bijatyki tagowe przyciągają ich chyba jeszcze mniej. Oczywiście mnóstwo niefanów bijatyk, w sensie inaczej, niefanów grania w online w bijatyki, sięga na przykład po Tekkena czy Mortala, tylko widzicie, problem jest taki, że te gry oferują sporo zawartości dla pojedynczego gracza. Tej natomiast w dwa X K O zupełnie nie ma. Jasne, możecie sobie pograć potyczki z botami, ale to wszystko. Jeśli chodzi o skalę, jest to mała gra skupiona na sieciowych potyczkach, jak swego czasu Killer Instinct z Xboxa One, tylko tam to w ogóle mieliśmy sześć postaci tylko na start. I dopiero później tamta gra, pamiętam, doczekała się jakichś singlowych trybów. Po prostu więc trochę się obawiam. Nie znam oczywiście liczb, więc mogę tylko się domyślać, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że no trudno uwierzyć, że dostępna tylko na P C bijatyka i to całkiem hardkorowa, jeżeli chodzi o możliwości i głębię systemu walki, przyciągnie miliony. Z drugiej strony nie wiem, jakie są oczekiwania Riot Games, jakie mieli założenia, ile muszą zarobić. Nie wiem, być może wszystko idzie zgodnie z ich planem. Ja w każdym razie życzę im jak najlepiej, bo gra jest świetna i mam nadzieję, że dwa X K O będzie rozwijane przez długie, długie lata i nie skończy jak Legends of Runeterra.